Wiecie, jaki jest jeden z aspektów, który sprawia, że lubię gry komputerowe? Oglądanie materiałów z ich wczesnych wersji. Dowiadywanie się, w jaki sposób gra mogłaby wyglądać i jak bardzo różnić od wersji finalnej, jest dla mnie jakby spojrzeniem w alternatywną rzeczywistość, gdzie dostaliśmy całkiem co innego. Oczywiście nie każda gra miała duże zmiany, ale nawet te mniej znaczące są dla mnie czymś specjalnym. Ostatnio natknąłem się na coś, co sprawiło, że mnie zamurowało. Przeglądając sobie stronę The Cutting Room Floor, która w dużym skrócie jest Wikipedią na temat wyciętych rzeczy z gier, postanowiłem wpisać Tekken 3. Jest to moja pierwsza gra, w którą zagrałem, dlatego też wiele dla mnie znaczy i znam ją praktycznie na wylot. To jest wersja na PS1. O niektórych rzeczach, które do gry nie trafiły, wiedziałem już wcześniej, ale po kliknięciu w pre-release info i obejrzeniu dwóch filmów, które pokazują screeny, jak i gameplay ze wczesnej wersji arcade'owej tej gry, mój mózg złapał laga na resztę tego dnia. Bardziej niż zwykle. W tym filmie chcę się z wami podzielić tym, co znalazłem. Pokażę wam na szybko postacie, które zostały wycięte, ale dalej są w jakiejś formie w kodzie finalnej wersji na automaty, jak i przeanalizujemy te dwa filmy z wersji beta, o których wcześniej mówiłem. Zapnijcie pasy, bo czeka nas jazda bez trzymanki. Yo. Na początku przejdźmy sobie do postaci, której imię to Sake. Albo Sake? Nie no, Sake. Kwestia anonsera w plikach tak mówi.
Sake.
Po wybraniu tej postaci w cheat menu na emulatorze, gra wczyta model Yoshimitsu z movesetem Jina. Nie zgadniecie, kim lub czym miała być ta postać. Otóż na Cutting Room Floor napisane jest, że Sake miał być dużym łososiem, który miał służyć jako midboss i miał padać na ziemię podczas wykonywania swoich ataków. Co zabawne, w pewnym sensie dostaliśmy taką postać, ponieważ na PS1 dr Boskonowicz pada na ziemię po korzystaniu z dużej części swojego movesetu. Albo raczej zapożyczonego movesetu, bo to w sumie miszmasz ruchów różnych postaci, ale nieważne. Powód, dla którego Harada uznał, że jednak nie doda Sake? Cóż, biorąc pod uwagę, że na automatach trzeba wydawać pieniądze, żeby grać, to graczom mógłby się nie spodobać fakt, że musieliby płacić za zaszczyt zagrania taką postacią. I ma to jak najbardziej sens. Następnie mamy Annę. Anna pojawiła się w konsolowym wydaniu, ale najwidoczniej prace nad nią dalej trwały w czasie, kiedy można było grać na automacie. Co prawda jej model jest w grze, ale dalej korzysta z movesetu i głosu Niny, za to ma swoje dobrze nam znane animacje wygrania rundy. Największą zmianą według mnie jest jej portret, który pokazuje się przed każdą walką. Jest on wczesny. Zdecydowanie jest on wczesny. Najlepszą rzecz z tego buildu zostawiłem na koniec. W Tekkenie 2 zadebiutowała Jun Kazama, matka Jina. Lorowo Jun zaginęła przed wydarzeniami w trójce, ale Namco planowało ją mimo wszystko dodać do rosteru i w tej wersji zachowały się niektóre pozostałości przed tym, kiedy z niej zrezygnowali. Po wybraniu Jun możemy zagrać Niną z movesetem Jina i głosem Jun?
Okej, musieli ją ewidentnie dosyć wcześnie skreślić z listy postaci, ale dalej mamy dwie ostatnie rzeczy związane z Jun, które możemy usłyszeć, announcer wymawiający jej imię przy wyborze oraz zobaczyć jej portret.
Jun Kazama.
Nie macie pojęcia, jak dziwnie się czuję, kiedy patrzę na ten versus screen z jej twarzą. Ech. Okej, skoro to mamy za sobą, przejdźmy teraz do pierwszego filmu z jeszcze wcześniejszych wersji. Na początek mamy wybór postaci, na którym możemy zauważyć nie tylko to, że tekst Player Select wygląda całkowicie inaczej, ale również pozostały czas na wybranie postaci korzysta z całkiem innej czcionki. Z racji, że jest to obraz, a nie film, to nie widzę też tego efektu jakby windy? W sumie nie wiem, jak to nazwać, ale jak zobaczycie finalną wersję, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Chodzi o ten efekt scrollowania, który widać nad ikonami postaci. No właśnie, zaraz sobie o tych ikonach porozmawiamy, bo to było pierwszą rzeczą, która zwróciła na siebie moją uwagę. Ale to w trochę dalszej części filmu. Tam będą lepiej widoczne. Możecie również zauważyć, że nie ma tutaj Ediego. Następnie widzimy dwa screenshoty z gry. Jin kontra King i... Ech, od czego tu zacząć? Od początku. Najpierw te mniejsze rzeczy. King ma całkiem inną maskę, bardziej realistyczną? Na pewno jest jaśniejsza w dolnej połowie, ale też cała tekstura wydaje się całkowicie inna. Poza tym King w tej wersji jeszcze nie ma ogona. Możliwe, że dalej starali się rozpracować, jak zrobić jego fizykę. To teraz Jin, który wygląda, jakby nieudolnie cosplayował Batsu z Rival Schools. Zgaduję, że to był jego alternatywny kostium, zanim Namco zdecydowało się na finalny ubiór, całe szczęście, ale nie będę ukrywał, że chętnie bym zobaczył remake tego stroju w Tekkenie 8. Jin by wyglądał tak kiczowato jak członkowie boysbandów za czasów świetności, ale miałoby to swój urok. Zmiany w kolejnej serii screenów pokazują Ninę w alternatywnym stroju, która nosi dżinsy zamiast czarnych, chyba skórzanych spodni, jak i również czerwone buty, ale tutaj nie jestem pewny, bo równie dobrze może to być po prostu zła jakość obrazu i szczerze, chyba wolę to, jak wyglądało właśnie w tej wersji. Wydaje się to bardziej zróżnicowane. Dalej można zauważyć, że w prawym dolnym rogu Nina praktycznie wypina się na Xiaoyu, więc zgaduję, że to mógł być jakiś taunt, który Nina mogła wtedy zrobić. Ale moja teoria jest taka, że usunęli tą możliwość przez fakt, że Nina nie wydaje się być postacią, która by tak robiła. To bardziej w stylu Anny. Spójrzmy teraz na Xiaoyu, a dokładniej dwie rzeczy z nią związane. Po pierwsze, inne kolory na jej stroju. To był jej alternatywny kostium przed wprowadzeniem tego właściwego, który znamy, a po drugie inna poza. Nie różni się ona jakoś bardzo, ale na tyle, żebym to zauważył. Dobra, to teraz możemy się przyjrzeć wcześniej wspomnianym ikonom postaci. Z tego, co widać tutaj, jedynymi postaciami, których poza się nie zmieniła, to Law, King i Unknown? We wczesnych fazach produkcji Namco miał najwidoczniej problem z nazwaniem tej postaci. Soul Jackson, Tiger Jackson i Rally Jackson były kilkoma z imion, które Namco brał pod uwagę, ale w końcu zdecydowali się na Eddie Gordo. Z jakiegoś powodu poszli w całkiem inną stronę, ale według mnie bardziej wpada w ucho.
Z innych ciekawszych rzeczy mamy chyba najbardziej znudzonego Leja, którego widziałem. W większości przypadków zmiany polegały na tym, że postać nie patrzy się prosto w kamerę albo na odwrót. Still, nawet mimo tego, że to mała zmiana, to dziwnie widzieć na przykład takiego Pola, który nie patrzy się na mnie, jakby mu zabrał ostatni kawałek pizzy. Z innych rzeczy. Cześć, tu montujący ja. Zauważyłem w trakcie montażu, że mogę się powtarzać i zaczynać zdania w ten sam sposób tu i tam. Nie jest to zbrodnia, chociaż według niektórych może jest, ale przynajmniej wiem, nad czym muszę popracować. To tyle. Dzięki. Z innych rzeczy widocznych na screenach chyba najbardziej zauważalna jest kolejna wersja alternatywnego stroju Jina, który zdecydowanie bardziej przypomina ten, który trafił do gry. Jest jeszcze jeden szczegół, który zauważyłem w przypadku Hwoaranga, a dokładniej znak na plecach w jego podstawowym stroju. Jeśli moja wiedza na temat koreańskiego alfabetu mnie nie zawodzi, to tutaj z tyłu miał mieć napisane Hwa, ale też nie do końca, ponieważ prawidłowe zapisanie jego imienia wygląda troszkę inaczej, ale też nie znam się na tyle na koreańskim, żeby potwierdzić, czy to może mieć jakieś inne znaczenie niż to, że Hwoarang miał zapisaną na plecach część swojego imienia w jakiś fikuśny sposób. No, w każdym razie tutaj się różni. Kolejna część omawianego filmu to gameplay z nowszego buildu, który przypomina wersję arcade, to jest finalny produkt, ale jest tu parę rzeczy, które mi wpadły w oko. Pierwsza, zwróćcie uwagę na to, jak kamera przed rozpoczęciem rundy szybko ustawia się do prawidłowej pozycji. W tym buildzie już widzimy ekran wybierania postaci z finalnej wersji i nawet jest już sam Eddie nazwany i w ogóle. Rzecz kolejna. Chwilę przed drugą rundą widać Pola, który przez ułamek sekundy korzysta ze swojej animacji z Tekkena 2, po czym wraca do swojej trójkowej postawy. Dalsza część tego filmu nie zawiera w sobie jakiejś zauważalnej zmiany. Jest to po prostu gameplay z kolejnej wersji, która wygląda praktycznie jak to, w co można było zagrać na automatach. Nic ciekawego. Za to dużo ciekawsze są rzeczy, które zobaczymy w następnym materiale. Jeśli wierzyć tytułowi tego filmu, to są to pierwsze materiały z gry, które dostała prasa i część zmian, które wcześniej widzieliśmy jako screeny, tutaj obejrzymy w formie gameplayu. Na początek weźmy pod lupę animację Xiaoyu i Hwoaranga przed rozpoczęciem rundy. Jest to ten sam koncept, ale widać różnicę w ruchach tych postaci. Motion capture jest tutaj bardziej zauważalny, zwłaszcza przy Xiaoyu. Dalej mamy side grab Hwoaranga, który wygląda całkowicie inaczej. W sensie założenie jest podobne, czyli seria kopnięć w głowę, po czym jedno mocniejsze powalające przeciwnika, ale w tej wersji wygląda to bardziej surowo i nawet bym powiedział mało komfortowo do oglądania. Nie wiem czemu, ale jak widzę, jak z każdym kopnięciem życie z przeciwnika wychodzi coraz to bardziej, sprawia, że mam dziwne ciarki na plecach. Następnie widzimy Jina i Kinga w tych samych strojach co na wcześniejszych screenach i nie dość, że teraz widzimy ich w ruchu, to jeszcze widać, że obaj korzystają z animacji stania z dwójki. Na koniec mamy obie Xiaoyu, w sensie jej strój z domyślną paletą kolorów, jak i ten z alternatywnym, który nie trafił do gry dla porównania. Reszta tego materiału nie wydaje się, żeby zawierała jakieś zmiany, o których wcześniej nie wspomniałem.
Rzeczy, które nie trafiły do gry albo skończyły się na samych pomysłach, jest dużo więcej, ale chciałem się z wami podzielić tymi, które uważam za najciekawsze. Jeśli jesteście zainteresowani resztą, to przypominam, że artykuł na Cutting Room Floor, jak i te dwa filmy znajdują się w opisie. To tyle ode mnie na dzisiaj, dzięki wielkie za uwagę, zapraszam do mnie na Twitcha, a link również w opisie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Bye!